Siema, z tej strony Tester Smaków, a dziś przetestujemy sobie Wojanek Multiwitamina. No i to jest napój niegazowany, owocowo-marchwiowy z zagęszczonych soków. Ile to tam jest? Bez substancji. To ma pięćset, czyli pięć razy dziewiętnaście, czyli takie mniej niż sto kcalów to ma. Ogólnie to ma nową zakrętkę, mimo takiego dzióbka, jakby tak powiedzieć. Ale niestety, bo to takie, nie wyjmie z tego tak sobie łatwo. Taki typowy multiwitaminowy soczek. Ale źle się z tego pije. Tak. <laughs> No i tak. W sumie tyle, bym, co tu więcej dodać. No to w tym filmie byłoby na tyle. Trzymajcie się, na razie i cześć.